Wydarzenie tematyczne, trzecie wspólne, które miasto Szczecinek i Kronospan wspólnie organizują. Dzisiaj tematyka jesienna, Złota Jesień Życia. Trzecia impreza z cyklu Spotkajmy się przy muzyce.
Złota Jesień Życia, ten tytuł imprezy jest nieprzypadkowy, ponieważ to jest nie tylko jesień życia, to kluczowe słowo złota, to to o to chodzi, bo mamy tak, złote przeboje, które przenoszą nas do złotych czasów, do, do tamtych czasów, które seniorzy pamiętają, które teraz mogą jeszcze raz wspominać z mężem, z żoną, z kolegą, z koleżanką i w tym dobrym, takim radosnym duchu przeżyć tą złotą jesień życia, a nie tylko jesień życia.
Można wirować, para, para, ale też można.
Staramy się być nieszablonowi, staramy się co innego wymyślać. Mamy też dzisiaj artystę, który też ma wiele pomysłów, który jest przy, przyzwyczajony do tego typu imprez. Natomiast staramy się, żeby ta impreza dla naszych stałych bywalców była czymś innym, bo już mamy, można by powiedzieć, że kilkuset stałych bywalców, ale również dla osób, które były, są u nas pierwszy raz, żeby ta impreza była ciekawa, niezapomniana. Natomiast my z Marcinem cały czas myślimy o tym, co już chcemy zrobić na następnej imprezie, żeby ten wysoki poziom zachować.
Impreza jest skierowana i dedykowana dla seniorów nie tylko ze Szczecinka, nie tylko z gminy Szczecinek, ale również z okolicznych gmin tutaj, więc mamy e, i reprezentację z Barwic, i z Bornego Sulinowa, e, gminę Grzmiącą.
Już są zapytania z innych gmin spoza naszego województwa, także na razie się przygotowujemy, ale być może poszerzymy nasze krągi.